Ok, skoro potrafimy całkować arcus tangens x, to też możemy całkować arcus sinus x, więc spróbujcie i zaraz omówimy. Ok, dobra. Czyli żeby to wycałkować, będziemy to całkowali w częściach i żebym mógł to całkować w częściach, spojrzę na to jako jeden raz arcus sinus x i wtedy będę to w częściach mógł całkować. Zrobię to tu, czyli tu będę szukał pochodną i tu będę całkował. Teraz tak, tu jeszcze dam plus minus. Co chciałbym całkować? Na pewno nie chciałbym całkować arkusa sinusa, bo na tym w ogóle polega to całe zadanie, czyli to mi tu nic nie da, jak będę tego chciał całkować. Lepiej będzie z tego znaleźć pochodną, czyli dam tutaj arcus sinus x i jedynkę będę całkował, czyli jeden będę całkował. Wtedy tak, pochodna od arcus sinusa x to jest 1 przez 1 minus x do kwadratu i to jest w pierwiastku, tak. No i jedynka wycałkowana jest po prostu x i to już jest połowę zadanie zrobione. Czyli tak, mamy tutaj równa się, damy to razy to, czyli mamy x arcus sinus x. Teraz tak, tu mamy minus, czyli minus, całkę. To musimy teraz całkować, czyli mamy x przedzielone przez 1 minus x do kwadratu i tu mamy pierwiastek dx. Zobaczcie, tutaj mam x do kwadratu, w liczniku mam x. To wygląda, że mogę zrobić jakieś podstawienie. Zobaczcie, jeżeli zrobię, że u równa się 1 minus x do kwadratu, bez tego pierwiastka, bo jak wezmę pierwiastka tutaj do mojego podstawienia, to to całe będzie do potęgi 1 drugiej i jak wtedy znajdę pochodną, to po prostu te x-y mi się nie skrócą. Natomiast w ten sposób mi elegancko się skrócą. Pochodna tego będzie minus 2x dx, nie? Jedynka wylatuje. I jak to przestawimy do dx, to będziemy mieli dx równa się du przez minus minus 2x. Proszę bardzo. Czyli co to znaczy teraz w tej całce? To znaczy, że mamy całkę od To x i to x się skróci. To i to. Tu będzie minus 1 druga. Ją mogę tu wyciągnąć, czyli tu będzie minus 1 druga. I zostaje mi, to x się skróci z tym, tak. Czyli tu będę miał jedynkę na górze w liczniku. Tu na dole będę miał pierwiastek od u, bo u jest tu moje podstawienie. No i zostaje mi du. Fajnie, teraz tylko to muszę całkować. To jest to samo jak minus 1 druga całka i to jest u do potęgi minus 1 drugiej, nie? Wyciągnęliśmy to z mianownika na górę, nie? Dlatego minus, nie? No i oczywiście du. Dobra, to teraz możemy całkować, czyli będziemy mieli u do potęgi 1 drugiej i tu będzie 1 przedzielone przez <clears throat> 1 druga, to będzie 2 i 2, tak. Tu mamy jeszcze 1 druga, tu mamy dwójkę, czyli to się skróci. Tu będzie minus i teraz to możemy włożyć z powrotem tu. Zobaczcie. Czyli będziemy mieli minus x arcosinus x. Zobaczcie, tu mamy minus, tu mamy minus, to będzie plus, czyli będziemy mieli plus i teraz u to jest w pierwiastku, dam pierwiastek i u to jest to. Czyli to będzie 1 minus x do kwadratu, dodam jeszcze plus c i to, proszę Państwa, jest odpowiedź do tej całki. To wszystko. Na razie.